Odchudzona Aneta Zajac w bialej na prezentacji ramówki Polsatu. Aneta Zajac od dwa tysiące czwartego roku jest główna bohaterka i gwiazda emitowanego w Polsacie serialu Pierwsza Milosc. Przez pewien czas jej życie prywatne układalo się, jak w serialu. Zajac byla w szczęśliwym związku ze swoim partnerem z Pierwszej Milosci, Mikolajem Krawczykiem. Niestety, krótko po narodzinach ich synów, Krawczyk doszedł do wniosku, że jednak nie są dla siebie stworzeni. Sytuacja była tak napięta, że o wspólnej pracy byłych kochanków nie mogło być mowy. Skończyło się rozstaniem Krawczyka z serialem w dwa tysiące trzynastym roku. Między Aneta i Mikolajem nadal panuje szorstkie relacje, ocierające się niekiedy o sad. Na szczęście kariera gwiazdy nadal kwitnie. Zajac pochłania obecnie godzenie kariery zawodowej z wychowaniem bliźniaków i budowaniem kariery influencerki. Na Instagramie obserwuje je dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy osób. To zaledwie o czterdzieści pięć tysięcy mniej niż dawna ukochana jej męża, Agnieszkę Wlodarczyk, która z Instagrama zrobiła swoje główne źródło utrzymania. Aneta Zajac zgromadziła na swoim profilu grono oddanych fanek, które zachwycają się jej nowa młodzieńcza fryzura i figura, która aktorka trzyma w ryzach, chociaż przy chorobie tarczycy nie jest to łatwe. Jak zdradziła trzy lata temu w wywiadzie dla Vivy, zmagała się z nadwaga spowodowana przez chorobę Hashimoto. Ujawniła wtedy, że udało jej się zrzucić dziesięć kilogramów na diecie bogatej w błonnik, zalecanej przy chorobach tarczycy. Jak było widać podczas prezentacji wiosennej ramówki Polsatu, efekt udało się utrzymać. Aktorka wybrała trudna kreację, nie dość, że biała, to jeszcze z poprzecznymi marszczeniami. Tylko naprawdę pewne swojej figury kobiety mogą pozwolić sobie na wybór pogrubiających sukienek. Zajac dobrała do niej delikatne sandalki w kolorze dywanu i biała torebkę wyraźnie inspirowana kultowym modelem Saddleback Diora.